Hej, cześć, witajcie, z tej strony MatiGaming. Zapraszam was już na 31. spotkanie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, gdzie będziemy właśnie tutaj wykonywać nasze zlecenie właśnie na Watykan 100%, właśnie w Watykanie Zakonnica w Opałach, dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym już 31 odcinkiem z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, bo idziemy po 1500 subskrypcji widzowie, dokładnie tak. No jeśli chcecie już 32 odcinek z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, to myślę, że jedna łapka w górę pod tym 31 odcinkiem z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. No i macie 32 odcinek z tej serii na moim kanale. Dokładnie tak. I dajcie też widzowie dać w komentarzach, czy wolicie przykład jak mam z 1,0 dB na mikrofonie i grę podgłośnioną na 3,0 dB. Czy tak lubicie właśnie widzowie? Bo myślę, że to jest fajne, bo jest gra dosyć głośna, wyraźna, jest zrównoważona z moim mówieniem na filmie. Dokładnie tak. I mój głos jest bardzo słyszalny i gra też jest słyszalna mega. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy już to nasze 31. spotkanie z gry Indiana Jones i Wielki Krąg i życzę miłego oglądania. No to moi drodzy, ruszamy znów grę. Okej, idziemy moi drodzy z naszym zleceniem. I za Giną do muzeum, także zróbmy je. Zakonnica w Opałach, to się to zlecenie nazywa. Taką ma nazwę.
Ostatnio nie brakuje głupców.
Kolejne. Musimy notatki znaleźć jakieś jeszcze tutaj. Notatki z 5 z 6. Trzeba znaleźć jeszcze z dwie notatki maksymalnie, a to poszukamy potem, także na spokojnie. Notatki poszukamy sobie poza tak. Jeszcze może w trakcie tego odcinka notatki poszukamy. Mhm. No i Belwereski się przeniesiemy, czyli tutaj. Fajnie, że można się tak przenosić, bo przynajmniej jest łatwiejsze dostanie się do miejsca, do którego chcemy. Nie ma takiego problemu właśnie. Nie wiem, czemu klatki tak 67 FPS-ów, ale myślę, że będzie więcej klatek zaraz w tej grze. Myślę, że tak. Bez jakichś obaw. A 65 FPS-ów to jest mega dużo, także tutaj nie ma co narzekać.
Levagli quel sorrisetto!
Zabił mnie. Najgorzej. Zabić serio?
Watykan sobie wymagającą lokalizacją ogólnie, nie? Więc tutaj nie ma co się dziwić. Czemu mamy taki FPS-y właśnie. Dokładnie tak. Nie dostanę się tam. Chyba że zabiegu tym kijem będzie za swoje miał ten nazista niemiecki najgorszy. Tak, kijem go załatwię. Kijem go załatwię i będzie po sprawie. Musi dostać kijem. Mam bandaż. Bandaż się przyda, zanim będę z kimś walczył. Dokładnie tak. Chodźcie do mnie.
Chi va là? Fin troppo facile.
Ci są naziści niesamowici. No chyba nie tak łatwe ze mną. Raczej tak łatwe, raczej z wami jest łatwo, a nie z... Dokładnie tak. A nie z wami. A jak mam teraz się dostać? Tu się nie dostanę, nie ma szans. O, mamy jabłko. Pączka mamy. Pączek jest pyszny. No. Jabłko. Dobra. Dobrze, mamy laskę naprawić sobie. Chyba że tu musimy iść do góry, nie wiem.
Tędy, wchodź!
Wchodzę, wchodzę. Wchodzę, Gina.
Pomyślałam, że może to wszystko jest zbyt straszne dla archeologa.
Chyba sobie poradzę.
W porządku, twardzielu. Musimy znaleźć magazyn. To tam miałam spotkać się z Julianą.
Ach, zamknięte.
Otworzę ten zamek.
Kiedy zaczęli uczyć obsługi wytrychów w szkole dziennikarskiej?
O tak, to mój ulubiony przedmiot. Tuż po podpalaniu.
Dobre.
Idziemy tu.
Ehi, come va?
Słyszę kogoś.
Faszysty.
Może być brutalnie.
A parte quel testardo d'un prete che ho dovuto mandare via, niente di straordinario.
Jestem gotowa.
Per quanto tempo dobbiamo tenere chiuso il museo?
Beh, prima mandano qualcuno a fare una perquisizione a
Dobrze walczysz jak na archeologa.
Lubię brać sprawy w swoje ręce.
To krew się leje, widzieliście, krew jest, jak atakujecie wroga. Tak, krew jest. Mhm. Dokładnie tak.
Rzymskie, oczywiście.
Poszło.
Powiedz, jak to jest być archeologiem?
Dużo się podróżuje. Czasem źli ludzie próbują mnie zabić. A jak to jest być reporterką?
To właściwie to samo. To jest ten magazyn.
W porządku, poszukajmy twojego kontaktu.
Oby nic jej się nie stało.
Szukajmy wskazówek.
Chwila, musimy się tu jeszcze rozejrzeć.
Tylko sprawdzam. Karta identyfikacyjna Juliany.
Co jeśli doszło do walki? Kawałek materiału z munduru faszysty.
Może doszło do bójki.
Rozejrzyjmy się jeszcze. To wygląda jak...
Krwawy odcisk dłoni, ale to mógł być każdy.
Coś mam tu ciekawego? Pomyślmy. Czy jest coś tutaj ciekawego? Na pewno są tu jakieś wskazówki. Czy coś tu jest? Nie za bardzo.
To wiadomość ode mnie.
Dlaczego ją opuściła?
To do niej niepodobne. Zawsze zwraca uwagę na szczegóły. Tu jest twoje zdjęcie.
To ja?
Tak, patrz.
Co tu robi zdjęcie ze mną w Watykanie?
Sekretny wielbiciel.
Poszukajmy wskazówek w następnym pomieszczeniu.
Szukamy dalej wskazówek.
Dobrze, daj mi tylko chwilę.
Szukamy kolejnych wskazówek.
Podejrzewam, że aresztowali Julianę i stawiała opór. Myślisz, że jest ranna?
Nie mamy na to żadnego dowodu. Nie zakładaj najgorszego.
Ślady. Po rozstawie kroków wnioskuję, że ktoś biegł.
Znasz się na tropieniu?
Kiedyś polowałam z moim ojcem na dziki w lesie.
Idziemy.
Juliana. Czy to
Krew.
Nie wyciągajmy pochopnych wniosków.
pierścionek?
Ustalmy, co się stało.
O, mamy pierścionek.
To pierścionek Juliany.
Dov'è la suora assassina?
È rinchiusa nella torre dei Borgia.
Oj, niedobrze.
Hanno capito che ti ha ucciso Ridolfo.
Niedobrze.
Sospetto che l'abbia vista fare qualche cosa di proibito. Comunque, l'anziano ha i suoi metodi per far parlare la gente.
Niedobrze. Bardzo niedobrze.
Ona ciągle ucieka.
Non mi piace. Aspetta, cosa sta? Quando laveranno il sangue? Non ci riguarda.
Ehi, ehi, fermo dove sei!
Ventura vuole un'ispezione completa del magazzino. Se trovate qualcosa...
Wszyscy zostali zniszczeni od razu. I do wieży Borgów.
Dovreste riporre la vostra fede in Dio, figliolo.
Dobra. Idziemy do tej wieży Borgów.
Wieża Borgiów, oto ona.
Wieży Borgiów. Tu jest wieża Borgiów.
Muszę uważać na tego kapitana.
Udało się, dobra, do góry Indii. Do góry Indii idziemy, do góry.
Pudełko z łamigłówką.
Oczyszczeniu. Dom Boga.
Dom Boga, tajemnica, to też trzeba rozwiązać.
Tu jesteś. Gdzie byłeś?
Jestem tu, prawda?
Musimy ruszać dalej. Zdaje się, że Juliana jest przetrzymywana na szczycie wieży.
Za mną.
È ancora lassù?
Alessandro se la sta lavorando.
Do wieży Borgiów.
Sarà una giornata lunga.
Non posso crederci.
Bene, fammi vedere che sai fare. Questo qui l'hanno proprio steso! Divertiamoci!
Cosa? Strano. Qualcosa non torna.
Leży. Dobra. Otwieramy drzwi. Zapraszam klienta do mnie. Do góry trzeba. Mhm.
Co jeśli coś jej zrobili? To ja ją podpakowałam.
Wieża.
Obyś miał rację.
Bardzo na miejscu.
Credo di aver sentito qualcosa.
Patrz!
C'è qualcosa che non torna.
Robactwo pod kontrolą. Uderz wroga paczką na muchy. <laughs> Tylko nie wiem czemu nie pokazuje mi...
Coś blokuje drzwi po drugiej stronie.
Czy nie pokazuje tych trofeów w ogóle, jak ja je nagrywam. Muszę to jakoś ogarnąć, że to działało. Bo przykład takim Avatar Pandora mi pokazało trofeum na 2K jak grałem, nie? A tu w Indiana Jones gram na 2K, to w ogóle to nie działa. Mimo tego ma pełny ekran włączony, nie wiem czemu tak jest. I w Avatar Pandora tak samo ma pełny ekran włączony i działa mi to. A tu nie działa, dziwne. Jakoś ogarnąć to. Moja klucza Juliany. Mhm.
No do góry.
Co to tu robi?
Przechodzimy tutaj. <clears throat> Ciekawe, nie?
Allora ha cantato.
Alessandro la sta vedendo.
Che succede?
Viene da piangere? Sono qui, non temere. Sei morto, schifoso!
No, zapraszam klienta kolejnego. Leżysz. Przegrał ze mną. Do góry.
Gina może to otworzyć.
No co blokowało wejście, właśnie też nie wiem.
Miło cię tu widzieć, doktorze Jones.
Mnie również miło, panno Lombardi.
Miałam nadzieję, że Juliana będzie bezpieczna w zakonie.
Tak? Brzmi to, jakby próbowała przed czymś uciec.
Juliana to dobra osoba. W tych czasach przysparza to wielu wrogów.
Niestety. Idzie, idzie, idzie Gina, idzie, idzie. Otwieramy.
Przesuń się!
Allora, chi è il tuo contatto, eh? Te lo chiedo un'ultima volta, dopodiché io ti spacco la faccia!
Gina!
E voi chi diavolo siete?
Doktorze Jones?
Zajmę się nim.
Aspetta che ti slego.
Sei...
Rozwiąż jej stopy, doktorze!
Ratujemy ją.
Hej, Strambo! Rozwiąż jej stopy!
È quello di cui mi avevi parlato.
Tak, doktor Jones to Amerykanin, który szuka swojego zaginionego kota.
Dobry człowiek. Musi pan kochać zwierzęta. Jak wszyscy dobrzy ludzie.
Zajmuje bardzo ważne miejsce w moim sercu.
Amica mia.
Finalmente, amica mia.
Avevi perso questo.
Udało się.
Grazie mille. Senti, io rischio troppo a rimanere qui. Devo andarmene. Dove sono le chiavi? È tutto libero.
Chwila. Mówiłaś, że masz informację dla doktora Jonesa.
Masz jakieś informacje, Juliana?
Watykan szpieguje pana od czasu wykopalisk w Siwie. Ta sprawa sięga bardzo wysoko. Natknął się pan na coś bardzo wartościowego. Znalazłam ten dokument z tajnych służb Watykanu, autoryzujący śledzenie pana. A ten klucz otwiera zamknięte drzwi w wieży. Może jest w niej pański kot, he?
Dzięki. Dobrze, pomogłaś mi. Co mogę dla ciebie zrobić?
Najpierw muszę zorganizować spotkanie z informatorem. Zostawię ci list z instrukcjami w kaplicy sykstyńskiej.
Praca z nią jest jak wyrywanie zębów. Wiesz, co mam na myśli. Watykańscy szpiedzy. To wiele wyjaśnia.
Zakonnica w opałach. Ukończ zlecenie Zakonnica w opałach.
Powinienem poszukać tych zamkniętych drzwi, skoro mam ten klucz.
Zakonnica w opałach. Ukończone. Co mamy? Nowa tajemnica. Ojciec i syn. O, ciekawe. Także moi drodzy, to koniec tego już właśnie 30... Nie, 31? Czekaj, czekaj, 31, tak, 31 spotkania z gry Indiana Jones i Wielki Krąg, gdzie właśnie skończyliśmy tutaj zlecenie o nazwie Zakonnica w opałach. Uda się Julianu uratować trzy przyjaciółkę właśnie Giny. Dokładnie tak.
Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym już 32 spotkaniu z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. I trzymajcie się ciepło i papa. Dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your